Witaminki, witaminki. A, jest jeszcze. Siema, witam w kolejnym odcinku, moi drodzy. Dzisiaj z kuchni nie bez powodu, nie bez przyczyny, a mianowicie odcinek, który prosiliście mnie już od dłuższego czasu. Ci, co mnie oglądają, to nieliczne grono, elitarne nieliczne grono, e, prosiło mnie o to, żebym zrobił odcinek, jak ja się teraz odżywiam, jak to je ten kulturysta po e, zaprzestaniu całej kariery kulturystycznej. Ano je tak, w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam, jem kolorowo, jem smacznie, jem różnorodnie. Niektóre dania są bliższe temu daniom Janka Kowalskiego, tego przysłowiowego, czyli tradycyjnego Polaka, ale oczywiście przestrzegam pewnych zasad, w których bardzo istotnym jest liczenie makro. Jak liczę makro? Moja głowa liczy, ja ich nie liczę. Ja po prostu patrzę na posiłek i wiem, czy jest dla mnie dobry, czy jest dla mnie niedobry. Dietetyczny. Oczywiście, żeby nie było, wstawię Wam dzisiaj tabelki z wszystkimi liczbami, które, no, które się pojawiają właśnie, jeśli chodzi o węglowodany, jeśli chodzi o białka, tłuszcze i kalorie, bo lubicie liczyć kalorie. Ja nie liczę, szczerze powiedziawszy, ale tak jak już powiedziałem, mam skaner w oczach po tych dwudziestu ponad latach gotowania dietetycznego, trenowania, startowania w zawodach, no mam po prostu skaner w oczach i wiem, co robić, żeby mi nie szkodziło. I wielu mi zazdrości, twierdzi, że jak ty to robisz, ty masz pewnie jakiś dobry metabolizm. Nie, mój drogi lub moja droga, ja po prostu przestrzegam pewnych zasad, które no, chciałbym Wam dzisiaj też mniej więcej pokazać, jak można jeść smacznie, jak można jeść ciekawie. No oczywiście, żeby nie było, nie zawsze tak jest, nie zawsze każdy dzień jest taki, że jem cudowny, wyrafinowany, fantazyjny sposób. Czasami jest tak, że faktycznie dwa moje posiłki to jest ryż z jakimś kurczakiem, rano jem szybką jajecznicę, wieczorem wypijam szejka, no zdarza się i tak. Zdarza się i tak, że rano zjem jajecznicę, wieczorem wypiję szejka. Owszem, zdarza się, że zjem dwa posiłki. Generalnie staram się pilnować jakiś tam, jakiegoś tam schematu, ale dzisiaj mniej więcej tak jako ciekawostka zobaczycie sobie, jak wygląda odżywianie gościa, który podobno w miarę dobrze wygląda w dalszym ciągu, a nie startuje i jakoś nie ma zapędów na bycie kulturystą. Zapraszam na dzisiejszy odcinek.
Drodzy, wlatuje pierwszy posiłeczek, który składa się z jajeczniczki na pomidorze, cebulce, kaparach, sól, pieprz, wiadomo, klasyka. Tych jajek jest pięć. Do tego chlebek orkiszowy swojski, mozzarella light, ser żółty light, no i taka szyneczka wieprzowa. Nie boję się, nie unikam, nie uciekam od tego. Za chwileczkę wyświetlą się Wam makro w tabelce. Pierwszy posiłek dlatego taki. Nie lubię przesadzać z węglowodanami w pierwszym posiłku. Zwyczajnie po węglach jestem dość mocno zmulony w ciągu dnia. Ciężko mi jest się wybudzić. Gdybym jeszcze trenował po śniadaniu, to tych węglowodanów pewnie miał więcej w tym śniadaniu, a tak jest ich raptem czterdzieści gram. Więc e, siadamy do śniadania, a ślinka cieknie. Coś pięknego. Słuchajcie, nie wiem, czy to dla Was będzie jakieś wielkie zaskoczenie, ale znając moje podejście do diety, które kiedyś było bardzo rygorystyczne, wręcz takie obsesyjne, No, byłem ortodoksem mocnym, jeśli chodzi o czyste odżywianie. Tak teraz? No nie do końca. Aczkolwiek jestem zdania, że w momencie, kiedy staramy się progresować i ta sylwetka, ten, ten rozwój jest dla nas większym jakby priorytetem, no nie możemy sobie pozwolić na coś takiego, co na przykład robię teraz. Kiełbaska myśliwska. Tutaj jest jakieś dwieście gramów tej kiełbaski. Tutaj są dwie buły, e, zwykłe pszenne, białe. Ja je będę przecinał, wydrążał z nich ten, ten biały środek. Ale gdzieś tutaj w okolicach, myślę, siedemdziesięciu gramów węgli z tych dwóch bułek będzie. Musztarda, jalapeno, ale tylko to, żadnego innego. Ketchup. E, zwykły ketchup, bez nie, że jakiś ketchup zero. No i tutaj jeszcze będzie mozzarella light do tej bułeczki wlatywała. To będzie mi dawało jakieś siedemdziesiąt osiemdziesiąt gramów węgli, jakieś dwadzieścia gramów tłuszczy, bo tą kiełbaskę sobie wytapiam, więc ona będzie troszeczkę wytopiona. Ona generalnie nie ma dużo tłuszczu, ale ona będzie wytopiona. E, I mozzarelka, która da mi jakieś dziesięć gramów białka, więc to będzie jakieś pięćdziesiąt pięć gramów, sześćdziesiąt może gramów białka. No słuchajcie, <laughs> całkiem spoko. Tylko tak mówię, no nie jest to coś, co jadłem z każdym posiłku, a jeden taki posiłek dzisiaj wleci. No i tak mniej więcej wygląda taki jeden z tych smaczniejszych, generalnie wszystkie są smaczne, ale ten wchodzi mi wyjątkowo dobrze, niedawno go odkryłem. Przez jakiś czas sobie będę na coś takiego pozwalał, e, aż mi się znuży. No. Słuchajcie, posiłeczek numer dwa gotowy. Zobaczcie, jak to wygląda. Kiełbaska jalapeno, e, mozzarella light, ketchupik, musztardka, smażona kiełbaska myśliwska, bułeczki wydrążone. Super, naprawdę super, już nie mogę doczekać, że mi ślinka cieknie. Tutaj z boku powinien się Wam świecić makro, ale tak zaznaczam. To jest takie żywienie na podtrzymanie tego, co mam, żeby sobie móc trochę pozwolić, mieć trochę radości z jedzenia, radości od życia, ale niekoniecznie tak bym się odżywiał, gdybym chciał zrobić super progres. Słuchajcie, jeszcze tak uzupełniająco do mojego posiłku wlatuje omega trzy. Tam było tych kwasów nasyconych było trochę, więc e, lubię sobie to zrównoważyć omegą. E, takie trzy gramy tylko dosłownie, e, żeby było troszeczkę zdrowiej. No bo generalnie tak, makroskładniki tam się zgadzały, <clears throat> ale te proporcje kwasów tłuszczowych, byłbym za tym, żeby jednak dbać o te proporcje, żeby tych wiadomo, tych kwasów tłuszczowych było w naszej diecie najwięcej z tej puli, kwasów omega sześć, tak pośrednio, no i tak jak te proporcje mówią, omega dziewięć, sześć i trzy, trzy części omegi trzy, więc niech będzie, trzy kapsułki wlatują. Słuchajcie, nieodzownym elementem w mojej die- codziennej diecie jest odżywka białkowa, którą pijam y, dwa, nawet czasami trzy razy dziennie, w zależności od tego, jak sobie radzę z posiłkami, ale ten proch jest nieoceniony i tutaj jest ten gold standard, który no już od dłuższego czasu w mojej kuchni gości, czy to potreningowo, czy przetreningowo, czy do śniadania, czy między posiłkami, codziennie przynajmniej razy dwa, jak nie trzy razy dziennie piję sobie taką odżyweczkę.
No, także bardzo fajna opcja, żeby uzupełnić białko. Raczej stosuję ją w posiłkach, które mają być lekko strawne, mają być szybko strawne, więc bezpośrednio przed bądź bezpośrednio po treningu. Czasami, gdyby się zdarzyło, że jadę gdzieś w podróż i wiem, że z posiłkiem może być lipa, no to biorę sobie do woreczka, pakuję sobie takie pięćdziesiąt gramów golda i jestem bezpieczny. Kolejny posiłeczek to anaboliczne kanapeczki. Kanapeczki, z których się Robert Budynka śmieje, ale dla mnie są super. Ja lubię kanapeczki, nie wiem, czy lubicie kanapeczki, ale kurde, no chyba każdy lubi kanapeczki. Te są szczególne, bo to jest na chlebku od mojej mamy. Chlebek orkiszowy, robiony na zakwasie. Przepyszny, obłędny i super zdrowy. Do tego jest mozzarella light, do tego jest siekany pomidorek, siekana czerwona cebulka, rukola. Na to wszystko wrzucam do góry nogami, właściwie żółtkiem na dół, takie sadzone jajka, które sobie robię cztery, no bo kanapeczki są cztery. Na górze troszeczkę parmezanu, no i oczywiście kapary pod spodem. I tutaj taki bekon, czyli dwa, dwa plasterki raptem tego bekonu. No, jak mówię i relacjonuję, to mi ślinka cieknie i zbyt długo to ujęcie nie będzie trwało, bo zaraz ten talerz będzie pusty, ale po prostu petarda. Jedzcie smacznie, jedzcie smacznie, moi drodzy, a to jest po prostu obłędne. No i mięśnie z tego rosną. Kanapeczki i wcinam kanapeczki oto widelcem. Moi drodzy, raz mi były tak kanapeczki zaserwowane w jakiejś restauracji, no i po prostu przepadłem. Bodajże chleb i wino to było, nie? To były też jakieś grzanki, na których było awokado, na których było jajko takie sadzone. No a po prostu przepadłem. I tak od tego i od tej pory, jak jem kanapki, to jem zawsze widelcem i nożem. Więc e, mogłoby się to dziwne wydawać, no ale tak jest. Mam swoje takie obrządki i pewnie wy też macie jakieś swoje obrządki, tylko nie chcecie się przyznać. Ja mam na przykład za dzieciaka miałem widelec, którego jak nie miałem, bo był na przykład gdzieś w myciu, gdzieś zaginął, no to byłem w stanie nie zjeść obiadu, bo po prostu mój ulubiony widelec gdzieś zniknął. Mam swoją łyżkę, którą jem kleik. To jest takie dziwne, ale po prostu no powiem wam, że mam takie obrządki i wydaje mi się, że wiele osób też, więc piszcie w komentarzu, czy też macie takie, takie dziwactwa jakieś swoje. No, także ścinam, moi drodzy, bo to jest tak dobre, to jest tak dobre, że po prostu szkoda gadać. Mm-hmm. Kolejne niesamowite danie tego dnia. Moi drodzy, mam ostatnie dwa tygodnie taką wielką fazę na wigilijne potrawy i mam takie uszka z borowikami e, włoskie e, w barszczu czerwonym, który sobie sam przyprawiłem, oczywiście mocno zczosnkowany. Więc tu jest tak węglowodanowo-białkowo, jako że dzisiaj trening był dosyć ciężki, więc Sobie na coś takiego pozwolę. I nawet ciężko mi się mówi, bo nawet jak opowiadam o tym, to ślinka mi cieknie i czym prędzej muszę przestać, bo zaraz mi to wszystko ostygnie. A klucz jest taki, że to ma być po prostu gorące. Więc lecimy z tematem.
Moi drodzy, tak na sam koniec naszego odcinka małe podsumowanie. Widzieliście, jak to mniej więcej wygląda i mam nadzieję, że udało mi się Wam udowodnić, że to, co potocznie nazywamy dietą i to, czego się ludzie boją, niekoniecznie musi być czymś strasznym, niekoniecznie musi być czymś nudnym, niesmacznym, męczącym. Zaznaczam, jest to podejście dla człowieka, który chce zdrowo się odżywiać, który chce mieć zróżnicowaną dietę, który chce, żeby nie brakło w tej diecie niczego. Nie jest to idealne podejście, nie jest to idealne rozwiązanie dla osoby, która konkretnie w sportach sylwetkowych, no bo gdzieś tutaj w okolicach tych sportów sylwetkowych się kręcimy, chce zrobić maksymalny efekt, no bo tutaj dieta już, to podejście do diety musi być trochę bardziej techniczne i nie jemy jak ludzie, tylko jemy bardziej trochę jak cyborgi, jak maszyny, które trzeba wykarmić i podać im odpowiednią ilość oktanów, czytaj węglowodanów, tłuszczy, białek, żeby zbudować tą kreaturę, która później rządzi na scenie. Więc ja jestem osobą, która po prostu chce podtrzymać sobie jakąś tam sylwetkę, więc nie może zabraknąć białka, to jest przede wszystkim najważniejszy makroskładnik w naszej diecie. Nie może braknąć w naszej diecie tłuszczy, więc dieta eliminacyjna, w której eliminujemy zupełnie tłuszcze, jest dietą głupią, mogę tak śmiało powiedzieć, bo one są nam niezbędne do zdrowego funkcjonowania. Węglowodany. W moim przypadku zauważyłem, że w przypadku mojego metabolizmu, w moim wieku, przy mojej aktywności, która jest generalnie spora, generalnie mogłoby się wydawać, że tych węglowodanów będzie wymagać sporo, no to jestem w stanie funkcjonować na całkiem nie jakichś wysokich wartościach tych węglowodanów, bo różnie to bywa dziennie, czasami to jest i sto gram dziennie tych węglowodanów. Kalorycznie zobaczycie sobie cały bilans, jak to wygląda. To jest dzień taki przeciętny. Bywa, że jem o jeden posiłek mniej, bywa, że raczej nie jem więcej, bo, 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 bo tak się nie zdarza, chyba że jakoś weekendowo zjem sobie jakąś pizzę, ale generalnie jest tak, że jak zjem tą pizzę, to generalnie chce mi się iść kolejnych posiłków i tak ten bilans jest bardzo zakręcony wokół tych wartości, jakie zobaczyliście dzisiaj. Moi drodzy, na dzisiaj to by było tyle. Piszcie w komentarzach, jakie wy macie podejście do diety, czy to jest dobre podejście do diety, czy niedobre. Tylko zaznaczam, pamiętajcie, miejcie to w, w głowie, że to nie jest żywienie profesjonalisty, to ten trening, który gdzieś oglądacie na moich vlogach i tak dalej, to też nie jest podejście profesjonalisty, bo tak się osoby, które przygotowują się do zawodów, nie trenują, przynajmniej nie powinny trenować, powinny dawać z siebie o wiele, wiele więcej. Mam to za sobą, dziękuję bardzo. Teraz przyszła pora na innych. Póki co dzięki serdeczne za dzisiejszy odcinek, trzymajcie się, pa!